Siemano. Jest sobota jedenastego maja. Jesteśmy w Katowicach. Tutaj spaliśmy. U prezesa na jednym z mieszkań. Jest dzisiaj wyścig Silesian Classic, sto sześćdziesiąt kilometrów. Wyścig po górach. Jednodniowy. Po wyścigu lecimy od razu do domu. Wczoraj w nocy przyjechaliśmy busem ja, Krzysiek, Kacper i Prociu. Jedną osobówką dwóch Niemców przyjechało z Niemiec, a tamtą osobówką przyjechał prezes z Michałem. Także z różnych stron się zjechaliśmy. I co? I Krzychu tam szykuje rowery. Jest godzina jedenasta, pół do jedenastej. O piętnastej jest start. Mm. Jedziemy wcześniej na odprawę. Chłopaki dojeżdżają później dwoma osobówkami, a ja, prezes i Krzysiek jedziemy na odprawę i tankować auta. Wszystko dobrze?
Jak na razie.
Jak na razie perfekt.
Perfekt.
Także perfekt.
Że, że coś tam nie widzę, wiesz? A, Kuciak, ty ładnie wyglądasz, widzisz?
A, dziękuję bardzo.
Wiesz, jak takie.
I wzajemnie, i wzajemnie. Ale prezes normalnie nie ma suszarki, ja nie wiem, jak to jest.
Ci kurwa na suszarkę, trzeba włosy obciąć, to nie trzeba suszarki mieć, nie? No. Pasuje.
O, to.
Na jajkach obcinasz, to samo na głowę sobie nie? No.
O, zupki chińskie jakieś idą.
Co?
Zupa, nie chińskie.
Zobacz, zobacz jak chlebek pokrojony dla ciebie też między innymi. Siadaj, siadaj kolego kochany. Siadaj i jedz, siadaj i jedz. Miejsce robimy, o proszę.
Za dobrze, za dobrze.
No wiesz, widzisz, co?
No przyjadą, tylko się ogarną w pokoju.
Kolega, a ty coś tu przepaliłeś lekko.
Prawdziwy No coś czuć.
He?
No.
Mocno grzeje.
Kacper, Kacper się spala przed, przed wyścigiem.
Czuć, jak się spala.
Czy...
Kiedy oni przyjadą?
Ogarnął się i przyjadą.
Już śpią?
Kary.
Nie, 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 już byli na śniadaniu, tylko wezmą bagaże i...
No. No jesteśmy na starcie w Bielsku Białym. Godzina drogi. Tutaj z apartamentów.
Ekipy się zjeżdżają. <laughs> Godzina w pół do drugiej, półtorej godziny do startu. Krzychu szykuje rowery, bidony porobione. Prezes na odprawie i czekamy. Lidero absoluto. Co my tu mamy? Radio do osobówki, która jedzie za wyścigiem, żeby samochody między sobą mogły się komunikować, jak ktoś potrzebuje picia, defekt czy coś. Tu mamy naklejki na auto, żeby nas puścili. O, a tu już chłopaki przyjechali z hotelu.
Słuchajcie, bo na dziewiętnastym kilometrze jest zjazd taki ostry dziesięć procent i, i zakręty są ostre w prawo, w lewo, trzeba uważać, uważać, nie?
Na koniec rundy.
Tak.
No to mówił właśnie.
Wiesz, nie?
Teraz y, gadałem z gościem, mówił, że jest zjazd ostatni przed metą.
I potem... No i żeby uważać. I potem tak, bufet możemy tu zrobić, nie?
Komu klucze oddać?
Albo na trzynastym, szesnastym kilometrze. Tam jest dwanaście procent jakiś podjazd, gdzie to robimy bufet wtedy? I jest obojętne, to z Kuciem trzeba ustalić, gdzie będziemy robić ten. Numery możesz dać, kolega, no.
Mogę dawać, to pan, pan Michał.
Nie, to co nie wiem, gdzie będziecie chcieli mieć bufet, co?
Pan Linus.
Nie, bo właśnie myślę, czy tam może będzie szerzej, czy coś. To jest wąska droga, nie?
No ta, tam wąska, tu jest jeszcze szerzej, ale wąska będzie tam. Ale tam będzie lepiej wziąć, bo tu będzie tak w miarę szybkawo, nie? Chociaż ja wiem, jak wy chcecie. Kuciowi trzeba powiedzieć, Kucio dojedzie. Co? Kto to jest ten kolega tu? Tutaj?
Kucia zastępca.
Kolarz.
Kucia zastępca.
A tam.
Pan, pan Mills.
Jaki pan, kurwa, kolega? Ej, jak ty tak mówisz do mnie? Mills, pan, nie, nie, pan, normalnie.
Na, na razie jeszcze pan.
Nie, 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 kolega, tak nie możesz. To masz zakaz, zakaz, no.
Kolega, kolega. Pan, panie Kasprze. No i <laughs> ostatni będą pierwszymi, tak?
Ale mamy z kontynentalnych ostatnich.
Pedro, Pedro! Hop, hop! No. Chłopaki pojechali. My lecimy na bufet,
Jedziemy też dokładnie cała kawalkada Jacek Biandy w wozie Mavica technicznym, ale cała kawalkada samochodów tutaj już za właśnie zawodnikami.
czyli na podawanie bidonów, a przedtem na bufet własny, czyli o.
Temu ziome, ziomeczkowi na motorku.
No. Michał Paluta jedzie.
A tam ich doszło.
W odjeździe, czyżby to... O, Linus tam przeskakuje jeszcze od nas.
To jest Linus?
No. O, ale procio!
A co to oglądasz?
Giro.
Na Giro, to też tak. Co tam masz, Karol?
Powodzi się.
Nerkowce? Kurwa. A tam juniorki młodsze się ścigają.
Dawaj, dawaj nagrywaj jak wygrywa. Zobaczymy, kto wygra.
O pługi jedzie.
Ale chłopaki, ale ja patrzę procentowo.
I Pogacar.
No ale...
Chłopcy ogląda jeszcze, nie?
Jesteś dumny, że podajesz bidon jednemu z...
Oczywiście, że tak. Ale zależy oczywiście.
A, to dobrze. Patrz co mam. Wiesiu kupił kabanosy.
Tak?
No. Proteiny musisz jeść. Jesteśmy po połowie wyścigu, mniej więcej. Dzisiaj ze mną na bufecie jest Franek.
Francesco, Francesco.
Frances... Francesco.
Dokładnie tak.
Zwycięzca ostatniego Pucharu Polski.
W Zamościu.
Na czas.
No, w Zamościu.
Na czas. W Zamościu, w Zamościu.
To jest urodzony czasowiec, tak?
No.
No.
Bidony też niesamowicie podaje z pasją.
Jak z taką wprawą, nie?
Sprawą, tak. To
Kurczę, trzeba, trzeba, trzeba to mieć. Z tym się trzeba urodzić.
potrzebne. No.
Ja tak właśnie myślę.
Dryg do kolarstwa po całości.
Nie no, dryg to po prostu lewa, prawa.
Tak jest. Chłopaki zaspokojeni na, jak to powiedzieć, na picie. No, likwidowo zaspokojeni. O, ze Storka, to ci właśnie, którym mieliśmy podawać bidony też. Ale mają po dwa, dają radę. Oszczędnie piją. Buzię otwierają i woda sama wchodzi.
No.
Hop, hop, hop!
Wszyscy ludzie szaleni.
Dobra, bo zimno leci, kurwa.
Poczekamy na peleton. No.
I mamy ostatnią rundę i Szymon w odjeździe. W trójce. Zobaczymy.
Ale Szymon! Sam żelek! Nie no, to właśnie ten. Tam fajnie widać telewin. I Michał Paluta leci. Ile oni mają do mety gdzieś?
Strzelam, nie wiem, około dwudziestu kilometrów? Niecałe już może.
No już niecałe.
Już wjechali na ostatnią rundę.
Ale patrz, tak czor... o, o, przeskakuje ktoś. Dobre ściganie będzie. Dobra, jedziemy zostawić auto. Idziemy oglądać. No nie, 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 dawaj Szymon!
Wywrotkę polskiego kolarza. Wielki pech, nie wiem, czy to nie jest Marcin Budziński.
Budziński, tak? Marcin Budziński.
Marcin Budziński, on się tam wywrócił i mamy pojedynek mocno, mocno, mocno i jest Marcin Budziński i mamy kolejnego z kolarzy ekipy Santic Wibatech, a więc Szymona Tracza.
Nie, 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 nie! Ale finish! Kurde! Aj! A. Brawo Szymon!
I już wszystko wiemy i niesamowity pech, poślizg kolarza, a teraz kolejny z Polaków to chyba Michał Paluta, jeśli tak ma aplikację mistrza Polski, a więc Michał Paluta dojeżdża do mety i jest czwarty.
A.
Powinien być jeszcze Paweł Bernas, bo taka czołówka się utworzyła na tych ostatnich.
Chodź tu trochę.
Co Michał, jak tam?
Okej.
Daliśmy show, nie? Dzisiaj, nie?
Wszystko dzisiaj, szanowni państwo, jeśli chodzi o
Co to śmieci?
O.
Bielsko-Biała, Silesian Classic, Seria Silesian
Ty, a faktury?
Potwierdzenie.
Yy, Michałowi daj trzysta złotych.
Classic Pochorzowie po Bielsku Białej.
Wypłaty.
Jutro widzimy się w Mikołowie.
trzysta czy ile mu dać?
Do usłyszenia, do zobaczenia.
trzysta, bo trzysta kosztowało hotel. Nie, reszta jest moje, bo ja płaciłem jedzenie.
Żegnają Was Piotr Zagrajek, również Włodzimierz Rezner, Dariusz Skorupa, ale jutro ponownie z
I to daj do, do, do kwitka, wiesz?
No dobra.
Państwem jesteśmy w
trzysta idzie dla
Tak.
Mikołowie.
Michała, a tutaj no tu jest, liczę prezent siedem stów.
Tak, i to do, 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 do tego. Nie, nie, nic nie będę liczył, pasuje. A tutaj do tego. Michał, trzysta złotych, nie płaciłem za hotel.
Tak.
O,
Zdrowie to tam
to nic. Jak teraz jedziemy, chłopaki?
Premię i jeszcze górską wygrałem.
Na P C S, na P C S jeszcze są złe wyniki.
Bo jak tam atakowaliśmy co rundę, to prawie wjeżdżałem cały czas na szczyt pierwszy i mi kurwa jeszcze górską dali.
No i dobrze, i dobrze, pasuje. A to są macie jakieś pieniądze za to, czy nie?
Nie, kurwa, musiałbym jutro wystartować, to coś tam może bym dostał, powiedział nocą.
A, to spierdala.
Ale musiałbym jutro wystartować i coś tam.
Ten, Krzysiek, załatw te, żeby dać na, na, na tego, na, na stole.
Siema, Kalenowski.
Ewelina ma zdjęcia?
Yy, mam.
Wyślij mu na WhatsAppa.
Komu?
Yy, Krzyśkowi.
Nie mam tego numeru.
To, to daj numer.
Albo Szymonowi.
Kasę, kasę tam dałem, kont, ten, to potem
Dobra, to A to teraz...
Wygrali!
Bo się wywalili!
To na razie.
Dobra, na razie.
No, na razie.
Krzysiu, na razie.
Na razie, brawo.
Mówię, że znów nas opierdoliłeś. Wygrałem. To jest sport, nie?
Cześć.
Najlepszy wygrywa.
Jedną mi, jedną mi.
Najlepszy wygrywa.
Cześć.
No fajnie, fajnie. Powodzenia na Rubczycach, kolega.
E, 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 kolega! A gdzie teraz przyjeżdżacie do Polski?
Nie podbieram. Nieznajomym co innego.
Za młoda, za młoda.
Tylko żebyś tam, wiesz, nie wyszedł
Ale, ale Judyt mi tak.
No nie, nie.
Trzeba się machała, szła
Do starszego kolegi się słucha.
Wiesz, doświadczony, nie?
Doświadczony.
Ale schudła, teraz nie, nie podoba.
Nie? No, może chcesz pojechać. Nie. No to można zawiesić.
Dobra, lecimy. Dobra, do widzenia, panie Miesiu, na razie.
A
grabki odpiąłem.
Do widzenia.
Czy to jest ten?
Jesteśmy już po wyścigu. Godzina dwudziesta druga dziesięć. Zajechaliśmy na szamę do Maka. Niemcy pojechali z powrotem na Niemcy. Prezes pojechał z Michałem drugim samochodem. No a my busem wracamy. Jesteśmy niedaleko Rzeszowa, między Krakowem a Rzeszowem. Na kolację sobie zajechaliśmy Maka i czekamy. Wyścig ogólnie, no zajebiście poszedł, Szymon był trzeci, czwarty był Paluta, jeszcze jedenasty był Kacper, dwunasty Linus i trzynasty był Bartek, także super. E, super wyścig, bardzo ciężka runda, dwa i pół tysiąca kilometrów. Fajnie, pierwsze wyścigi w Polsce, fajne, dużo znajomych zawsze jest, także, także super. I plus taki, że szybko do domu się wraca, nie ma ośmiu godzin transferu, tylko ze cztery, więc, więc fajnie.
Nie, tak aby zero.
Czy jest wszystko?
To jaki rachunek długi.
Maestro.
Weź zobacz, czy w rapie jest dziewięć.
Ananasa, a może jednak? A, mam cię, robaczku! Mam cię! Lecimy! Hej, na, na, na. Hej, na, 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 bo ty lubisz nektar z banana. Hej, na, na, bo ty lubisz nektar z banana.